Pierdolę parę blanta, zaraz lot nad wodę. Nie ma już takiego lata, mam tekstu pełną głowę. Jeszcze w pracy krosota, biorę łyka żołądkowej, lecę w balet. Nie piję kolorowej, biorę czystą. Adaś nie ma powyka, jest dziwką. Palę sobie buszek, lecę jak kopciuszek. Nie walimy szurów, bo nas boli brzuszek. W aucie leci dobra nuta, nie chodzimy z buta. Nie jesteśmy trzeźwi, bo palimy bucha. Leteczek do fury, Golf czy BMK, plus nasze maniury, nie wydaje MK. Byle to nie szczury, choć szczur to nasza suczka. I tak każdy woli se zajarać puszka. To nasze chłopaki, to Gielniów niebieski. Ty jesteś zjebany, no i mało męski. Palę sobie puszek, lecę jak kopciuszek. Nie walimy szurów, bo nas boli brzuszek. W aucie leci dobra nuta, nie chodzimy z buta. Nie jesteśmy trzeźwi, bo palimy bucha. Jak nie masz połapać, to dzwoń do Szumusia. W sklepie cię dziś lepiej niż twoja mamusia. Nie ma tego w sklepie, towar niebezpieczny. To już niebezpieczne, bądź naszym podopiecznym. Gielniów cię wychowa, choć demoralizuje. Ziom spokojna głowa, nikt tego nie żałuje. Gielniów cię wychowa, choć demoralizuje. Ziom spokojna głowa, nikt tego nie żałuje. Palę sobie buszek, lecę jak kopciuszek. Nie walimy szurów, bo nas boli brzuszek. W aucie leci dobra nuta, nie chodzimy z buta. Nie jesteśmy trzeźwi, bo palimy bucha. Jak nie masz połapać, to dzwoń do Szumusia. W sklepie cię dziś lepiej niż twoja mamusia. Nie ma tego w sklepie, towar niebezpieczny. To już niebezpieczne, bądź naszym podopiecznym. Gielniów cię wychowa, choć zdemoralizuje. Ziom spokojna głowa, nikt tego nie żałuje. Gielniów cię wychowa, choć zdemoralizuje. Ziom spokojna głowa, nikt tego nie żałuje. Palę sobie buszek, lecę jak kopciuszek. Nie walimy szurów, bo nas boli brzuszek. W aucie leci dobra nuta, nie chodzimy z buta. Nie jesteśmy trzeźwi, bo palimy bucha.